Cześć ponownie, kolejny dzień, kolejne rozważanie i kolejna postać. Dzisiaj pochylamy się nad osobą kulturysty. Może jest to trochę zaskakujące, bo e, zazwyczaj były to jakieś role takie bardzo społeczne, nazwijmy to, e, ale nie zawsze, tylko zazwyczaj. Więc tutaj mamy właśnie taką osobę, która e, bardzo dużo czasu poświęca na właśnie takich fizycznych e, pracach, chciałam powiedzieć, pracach, no pracy nad sobą po prostu.
Mhm. Spróbujcie sobie wyobrazić taką postać teraz i zastanowić się, ile w niej jest Pana Boga.
Czy teraz powiedzieć o takim delikatnym umiłowaniu ciała to będzie na miejscu, czy nie? Bo to czasem jest przesadne.
Um, no to znaczy to, że w dobrym rozumieniu, że wszystko.
No dobra, dobra, nie musisz mówić, bo nagranie, wiem, wiem.
Zacznij, bo ja mam takie, które nie chcę ci zabrać.
Myślę, że właśnie jedną z takich y, oczywistych rzeczy, ale też myślę, że trzeba stawiać tutaj jakieś rozsądne granice, jest to takie umiłowanie ciała, to znaczy umiłowanie to jest za duże słowo, ale to takie nakierunkowanie się na ciało i, y, i właśnie i tutaj znajdujemy tą, tą umiłowanie, to znaczy każde ciało jest świątynią Ducha Świętego i o tym mamy pamiętać.
Który też jest darem od Pana Boga, nie?
I, i to ciało mamy też pielęgnować, a nie po prostu zaprzepaszczać i nie szanować.
Mhm.
Więc myślę, że tutaj jest takie duże połączenie.
Okej. Okay. Ja, ja, za, ja założyłem takie... Jakieś mam trzy cechy, powiem. Czy masz coś jeszcze?
<laughs> Nie, to tak pierwsza myśl.
Dobra, to ja mam takie trzy, to krótko. Pierwsza sprawa to pierwsze totalnie skojarzenie, że kulturysta czy osoba, która w ogóle chodzi na siłownię, która jakoś tam buduje tkankę mięśniową, pierwsze skojarzenie mega taka solidna, tak?
Mhm.
Gość, który daje poczucie bezpieczeństwa, ktoś, na kim można się oprzeć, ktoś, kto ma siłę przeciwstawić się problemowi.
Mhm.
Tak jest Pan Bóg. Solidny, silny, odważny, mocny. Druga sprawa to, że kulturysta to jest osoba, teraz mówię o samej kulturystyce tak ściśle, żeby dojść, to kulturysta to jest gość, który on musi w tym momencie tego no, występu, nie znam się na tym, przepraszam, on musi dojść do tej najlepszej, być w najlepszej formie.
Mhm. Mhm.
Ten gość musi wszystko zaplanować, to znaczy, kiedy robi masę, kiedy robi redukcję, to, to są, ten, to jest rozwój, który jest bardzo mocno zaplanowany. I tak samo jak u Pana Boga, Pan Bóg zaplanował historię zbawienia człowieka. Na początku byli prorocy, potem sędziowie, potem, potem zapowiedzi mesjańskie, tak? To są kolejne etapy w historii zbawienia, aż przychodzi wreszcie Jezus Chrystus, a na końcu będzie paruzja. I trzecia rzecz, która mi przychodzi do głowy, to, że kulturysta musi kontrolować wszystkie sfery swojego życia.
Mhm, mhm.
Że to nie jest tylko tak, że chodzę na siłownię, ale jednocześnie dbam o dietę, jednocześnie dbam o mój sen, jednocześnie nawodnienie, rezygnuję z jakiegoś rodzaju uciech, zabaw, bo wpływa to na mój sen, czy na moje roztargnienie, czy na, czy na moją w ogóle kondycję psychiczną, czy fizyczną.
Tak. Nawodnienie.
I tak samo jest z wiarą. Wiara wpływa na wszystkie sfery mojego, mojego życia.
I odpowiednie pielęgnowanie tych sfer też zbliża mnie w takim trwaniu w wierze, takim stałym, nazwijmy to, nie? Takim unormowanym.
Mhm.
Dobrze, no to nie pozostało nam nic innego, jak spojrzeć właśnie na takie świadectwo kulturysty.
Cześć, jestem Kamil Czekalski i e, jestem kulturystą, jestem również dietetykiem, jestem również trenerem e, i zajmuję się tym od mniej więcej sześciu siedmiu lat, e, w sposób taki zawodowy, może od bardziej od pięciu. E, I tematyką tego ma być, w jaki sposób ta, ten mój zawód, ta moja pasja, to czym się zajmuję, przybliża mnie do Boga. E, I może zacznę od tego, że e, ten świat, w którym ja jestem, to czym się zajmuję, jest ze sobą stricte połączone, bo wymieniłem tutaj trzy rzeczy. Wymieniłem tutaj, no, że jestem sportowcem, jestem kulturystą i to od tego wszystko się zaczęło. To jest moja pasja, to jest coś, co rozpala mnie e, gdzieś od wewnątrz. E, I w taki sposób mnie to zaciekawiło, że chciałem po prostu zgłębić jakby procesy, które stoją za tym, które pozwalają mi rozwijać się w tym sporcie. E, I jakby ostatecznie e, poszedłem w stronę bycia dietetykiem, a jakby przy okazji wyszło również to, że znając się dobrze na kwestii treningu, bo też muszę poprowadzić siebie od strony i dietetycznej, i treningowej, zostałem również trenerem. W związku z tym jest to świat stricte ze sobą połączonych cech, które ostatecznie są dla mnie pasją, są czymś, co również spieniężyłem w postaci tego, że po prostu pracuję jako właśnie trener oraz dietetyk. Prowadzę ludzi, pomagam im, przywracam do zdrowia, czy pomagam po prostu w kwestii sylwetkowej. No i właśnie W jaki sposób to przekłada się na moją relację z Bogiem? Pasja, bo tak naprawdę wszystko tutaj u mnie zaczyna się od tego, może być czymś, co w sposób piękny, wspaniały potrafi przybliżać nas do Boga, potrafi dawać nam pewne podstawy osobowości, podstawy charakteru, które ostatecznie przenoszą się na tę sferę duchową, w której spotykamy się przede wszystkim z Bogiem, lub nas od tego oddalać. W moim przypadku mam nadzieję, że jest to właśnie ta pierwsza wersja. Oczywiście pasja może być czymś, u wielu ludzi też tak jest, że zatracają się w niej i tak naprawdę stają się tylko i wyłącznie częścią, jakby są tylko i wyłącznie tą swoją pasją i jakby żyją tylko w sobie, w swojej cielesności, dla siebie i dla tej pasji. I jest zawsze ryzyko, że można w tę stronę pójść. Jednak pasja może być czymś, co faktycznie daje nam podstawy do tego, takie podstawy rozwoju charakteru, które pozwalają nam troszeczkę właśnie odsunąć się od swojego człowieczeństwa, a skupić się na relacji z Bogiem. W jaki sposób? W moim przypadku, przez moje doświadczenie mogę powiedzieć, że sport, w którym się znajduję, jest, jest tak duży, że pochłania całe życie. Co mam na myśli? Żeby być dobrym sportowcem w tym, co robię, muszę zadbać o każdy, każdą sferę życia w taki sposób, żeby ona promowała mój wzrost sportowy. Muszę zadbać i o moją aktywność fizyczną podczas dnia, czyli to, jak pracuję, co robię po pracy, co robię w chwilach wolnych. Muszę zadbać o no, stricte trening, muszę zadbać o swoje żywienie od A do Z, o swoją suplementację, o przyjmowane leki, o dbanie o zdrowie regularnie, badanie się co jakiś czas, o swój sen i również o swoje relacje z innymi, czy nawet relacje właśnie z Bogiem, bo wiadomo, że jeśli człowiek no, będzie w, w złych, negatywnych relacjach, czy to z Bogiem po prostu nie będzie miał tej relacji, czy po prostu z bliskimi, też nie będzie mógł w sposób optymalny po prostu działać w swoim życiu. Więc jest to sport, jest to taka praca, którą wykonuję czymś, co pochłania całe moje życie. I sport jako taki, a mój i w moim doświadczeniu również, jest czymś, co prowokuje wykształcenie takich cech, żeby móc go faktycznie wykonywać i w nim sobie radzić, takich jak determinacja. Jest tam wiele elementów, które są powtarzalne, które musisz wykonywać codziennie, które musisz robić nawet jeśli ci się nie chce. Musisz mieć determinację, musisz mieć, musisz być po prostu uparty i tak samo jest w relacji z Bogiem. Czasami są momenty, kiedy po prostu to nie idzie. Sami dobrze pewnie, pewnie wiecie, że siadamy czasami do modlitwy, ona nam się po prostu nie chce, nie mamy na nią sił, nie mamy trochę czasu, nie mamy chęci z jakichś różnych przyczyn, albo zwyczajnie ona po prostu nie idzie, coś się nie klei. Determinacja jest tu bardzo potrzebna. Również e, musimy, ten sport również we mnie musi wykształcić e, To, że kiedy rano mam wstać i zrobić pracę, zrobić trening, zrobić coś, co właśnie wynika z mojego sportu, to ja muszę to zrobić i muszę, to, muszę wstać i to zrobić. Nie, nie mam tutaj opcji jakby ominięcia tego, nie mam opcji przesunięcia na inny dzień, nie mam opcji darowania sobie tego, bo nigdy wtedy nie ruszę dalej w tym, co robię. Nie będę mógł być progresywny w swoim sporcie. Czyli muszę być zdeterminowany, muszę być zmobilizowany. Nie ma tutaj miejsca po prostu na to, że ja będę sobie zmieniał plany, nie ma miejsca na mój poślizg. I trochę tak samo jest w tym świecie duchowym. To mi pozwala też przybliżać się do Boga, że tutaj nie ma miejsca na to, że ja dzisiaj pożyję sobie bez Boga, że ja dzisiaj pójdę sobie w grzech, bo po prostu jest mi jest cięższy dzień, jest mi gorzej. Mam za sobą tę dyscyplinę, dyscyplinę sportową, która sprawia, że okej, dzisiaj mi się nie chce być przy Bogu, ale mam wykształcone te cechy charakteru poprzez ten sport, że, że jednak staram się to zrobić. I faktycznie widzę, że im dalej jestem w swoim sporcie, tym powiedzmy w tych sferach, które są u mnie sferami, w których łatwo odstępuję od Boga i pozwalam złemu gdzieś działać w moim życiu, to poprzez tę determinację i poprzez tę właśnie umiejętność zmuszenia się do pewnych czynności, które właśnie są ciężkie, są powtarzalne, nie zawsze się chce je robić. Czasami nawet efekt jest widać długo, długo po tym, jak zaczniemy robić daną czynność. I dokładnie tak samo jest ze sferą duchową, dokładnie tak samo jest z modlitwą, z naszą relacją z Bogiem. Są takie etapy, gdzie jest po prostu ciężko, gdzie nie widzimy rezultatów, gdzie nawet sądzimy, że jest odwrotnie, że w ogóle jest nawet gorzej. To jest moment taki jak w sporcie, który po prostu trzeba przejść swoją determinacją, swoim po prostu umiejętnością pracy. Sport, ten mój sport i ta moja praca pozwala mi właśnie wykształcić takie cechy charakteru, żeby trwać nawet w ciężkich sytuacjach, jednak w tej relacji z Bogiem. I to zawsze przynosi owoce i pewnie też sami dobrze o tym wiecie, że to zawsze przyniesie owoce, jednak zły zawsze, kiedy nadchodzi ten dzień, który po prostu jest dniem kryzysowym, będzie nam wmawiał, że to dzisiaj nie ma sensu, daj sobie spokój, odpocznij, a tutaj nie ma na to miejsca. Musi być trening, musi być dieta, więc musi też być relacja z Bogiem. I to wykształca bardzo e, ważne no, cechy charakteru, już trochę się powtarzam, ale to jest chyba najważniejsze, co tutaj chcę przekazać. Pasja jest czymś, co właśnie może nam pomóc zbliżyć się do Boga, jednak musimy oczywiście nie zatracić się w niej, a brać z niej to, co ona daje naszemu, co ona wykształca w naszym charakterze, co jak zmienia nasze, naszą cielesność, po to, żeby później w tej sferze duchowej móc zastosować narzędzia, których nauczyliśmy się poprzez tę właśnie cielesność, poprzez tę pasję, poprzez ewentualnie sport. I to właśnie się dzieje u mnie.
Przekładam, przynajmniej staram się przekładać to wszystko na sferę również duchową i faktycznie widzę to, że jak mam pewien system progresji, czyli wzrastania w sporcie, mam też, intuicyjnie stosuję pewien system progresji w relacji z Bogiem i on faktycznie na przestrzeni lat działa. Wybrałem siłownię, wybrałem ubrania właśnie treningowe po to, żeby móc jakby spotkać się z tym tematem w otoczeniu, o którym mówię. Ludzie wokół teraz robią trening, a my rozmawiamy o Bogu i jest to jak najbardziej dobre i jest to słuszne, bo to miejsce, w którym spędzam bardzo dużą część dnia, bo tu też robię konsultacje, czy dietetyczne, czy treningowe z ludźmi, czy treningi swoje, czy z kimś. Tutaj też jest miejsce, w którym ja muszę pamiętać o Bogu. To nie jest miejsce, w którym ja robię sobie przerwę od Boga. To jest miejsce, w którym ja cały czas o tym pamiętam, że ja tego nie robię dlatego, że tylko to lubię. Ja to robię też dlatego, że ja chcę doświadczyć tego piękna, które Pan Bóg mi daje poprzez ten świat, poprzez wszystko, czego doświadczam i że mogę poprzez to, co robię, również spełniać się jako katolik, jako chrześcijanin, dlatego że ja też pomagam innym ludziom. Jestem dietetykiem, jestem trenerem i staram się tych ludzi prowadzić również w taki sposób, żeby stawali się właśnie lepszymi ludźmi i pomagać im w ich problemach, co jest kolejną rzeczą, która poprzez mój sport pozwala mi doświadczać Boga, że mam możliwość pracy z ludźmi i pomagania im. Więc jedyne, co mogę powiedzieć na koniec, szukajmy pasji w swoim życiu, ale nie zatracajmy się w niej, bądźmy dla Boga i z Bogiem.